Thank you.
Mega.
Widziałaś?
Mega.
Aha, to
Dziewczyny, ja wam tutaj zaraz wszystko opowiem.
serduszka widziałaś? Wykinowe.
Serduszka i zobaczcie, ten pan teraz chłopcu, zobaczcie, założył i taki pas ma dla bezpieczeństwa. I będą go bujać. I nie wiem, czy już wrócili do tego, a jak tutaj fajnie się bujało. Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem po raz już prawie setny chyba na tarasach ryżowych w Tegalalang. Już ja widziałam ze 100 razy, a ta dziewczynka tutaj widzi który raz te tarasy?
Nie wiem.
Chyba pierwszy, co?
10.
10. Coś tutaj chyba się kawy za mało panienka napiła. Zabrałam dzisiaj moją rodzinę.
Fuj kawa. Kawa fuj, fuj kawa, kawa fuj.
No i bardzo dobrze. Ja uwielbiam kawę. Kawa już wypita, a teraz będziemy chodzić po tarasach ryżowych. To jest jedno z moich ulubionych... Nie, nie przepadaj!
A jak się tam wchodzi?
Upada tutaj.
Tam.
Jedno z moich ulubionych miejsc i tak się cieszę, że mogę mojej rodzince pokazać to miejsce. Podoba ci się na razie?
Tak.
Podoba się i jeszcze mamy takie szczęście, że...
Ciocia świnka moja na głowie.
Boże, co tu mi siedzi? I jeszcze tyłkiem do kamery się odwróciła, zobacz.
Nie, to przód.
To przód? A ja myślałam, że to tyłek, bo nie widzę za dobrze. Jest chyba... Mało turystów jest, prawda?
Tak.
Bardzo puste są pola, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda i nie mogę się doczekać, aż pokażę rodzince to piękne miejsce, ale naprawdę ja się spodziewałam, że będą tłumy, a jest pusto, widzę jedną osobę na huśtawce i jeszcze widzę sesję fotograficzną, nawet blendę wzięli do robienia zdjęć, żeby było ładniejsze światło. No właśnie się zastanawiamy, jak się mówi cześć do rybek. No chyba nie tak, Zuzia, straszysz je. <laughs> Tutaj piękne restauracje są na tych tarasach ryżowych. Jak ja byłam w trakcie pandemii, to one były pozamykane. Tam widzę, nawet łódka wystaje. I teraz chodźcie dziewczyny, idziemy dalej zobaczyć, jeszcze będą fajniejsze miejsca. Z takimi widoczkami. Uważaj, bo to są duże schody. Ojej. Jaki on jest mięciutki, jakby futerka nie miał, tylko puszek taki. 80. Za swing. Tutaj jak się robi zdjęcia na huśtawkach, bo oczywiście musieliśmy pójść na huśtawki, mają przygotowane takie spódnice do obwiązania albo takie narzutki i właśnie zaproponowałam, że jak moja siostrzenica z moją siostrą będą na tej huśtawce, no to trzeba zorganizować długi materiał, żeby zwisał, żeby Olcia miała piękne zdjęcia. <laughs> Uuu, możesz tak krzyczeć, Zuzia, jak chcesz, żeby im dać energii trochę. Uuu! Cześć!
Piesek jest! Pije wodę!
Tak?
Ciocia, ja nie chcę, żeby mama miała ciągle tą sukienkę.
No. Ta panienka już była raz na huśtawce i powiedziała, że chce jeszcze raz, a ja dzisiaj nie byłam, więc idziemy razem, tak?
Tak.
I teraz mamy inny kolorek. Teraz mamy czerwony. To co, lecimy?
Tak.
Dobra. Ale super. Uuu. Olcia, spójrz się w prawo. I do góry. Spójrzcie do góry, jakie palmy. Super, co?
A jak się zabawię?
More? More, yes! Woo! Ludzie z tej huśtawki są tak kochani. Po prostu aż mi czasami słów brakuje, jak są mili Balijczycy. Dali nam jedną darmową przejażdżkę na skuterze. Nie na skuterze, co ja gadam, na huśtawce. Ojejciu, dwa babachy. O, two babies. O! Piesek się nazywa Kenzo. Ojejciu. Jaka radocha. A, Kenzo chyba chce iść. A. Kenzo, nie podgryzaj. I'll take Kenzo. No. Boże, to są tak mili ludzie. Właśnie pani zabrała Olcie, żeby umyć łapki. Sampai jumpa lagi. Słuchajcie, poznałam chyba najmilszych ludzi na Bali. Jak będziecie tutaj na Tegalalang, thank you! Koniecznie przyjdźcie do tego miejsca. I'm just talking about how nice you are. Koniecznie przyjdźcie do tego miejsca. Tak nas przywitali po prostu jak w rodzinie. To jest w ogóle niesamowite. Pani, która tam nas przywitała, Wayan, wzięła z Olę, czyli moją młodszą siostrzenicę, na ręce, zaniosła gdzieś z tyłu do jakichś baniaków, umyła jej stopy, umyła jej ręce, bo była w błotku. I w ogóle tak, o Jezu, jak w rodzinie się poczułam przywitana. Kocham to miejsce, po prostu kocham, kocham, kocham Bali. Cała mokra jestem, Olcia mnie nagrywa.
Nagrywam to, co ty mówiłaś.
A co ja mówiłam?
Że jesteś spocona.
Jestem spocona, a Olcia mnie nagrywa. Nagrywasz samochody? Nie, tak blisko! Nie chcę tak blisko! Nie, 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 nie! Nie! Taka ciekawostka, jeżeli będziecie przyjeżdżać na pola ryżowe, to miejsce, w którym ja zazwyczaj schodzę na dół, jest akurat zamknięte, jeżeli chce się przejść na drugą stronę, bo dlatego, że tutaj jest wzgórze i normalnie można chodzić po tych polach i potem jest kolejne wzgórze i można wejść na dół.
Ale dowiedziałam się, że jakiś mostek pękł i niestety tam nie ma wstępu. Czekajcie, bo mnie tutaj rozdzielą od mojej rodziny. <laughs> Tutaj teraz jest trochę bardziej tłoczno, dlatego że aktualnie schodzimy jedynym zejściem, którym można się połączyć z drugą częścią, z tym drugim wzgórzem. Nie wiem, czy powiedziałam, czy nie, bo się zakręciłam. Pękł mostek, bo tutaj są takie malutkie rzeczki i coś tam podobno się zarwało i na razie nie da się przejść. A te pola ryżowe są gigantyczne, bo one się ciągną tam, hen daleko i jeszcze w drugą stronę. I tam można zrobić taki zlot Supermanem, że tak z wyciągniętą ręką się lata. Można też nawet na takich rozciągniętych linach pojechać rowerem. I kończę na razie chyba nagrywanie, ale możecie zobaczyć, jak to obłędnie wygląda, bo chcę sobie spędzić czas trochę z moimi siostrzeńcami. Pierwszy raz są na polach ryżowych takich. Szwagier już był na polach ryżowych, bo mi tu krzyczy, że ze szwagrem jeszcze chce spędzić czas. Oni byli w Wietnamie i nie pozwolili mi ze sobą pojechać na wycieczkę.
A sama nie wyczucie
To są inni ludzie, kochanie.
Ale to sama kursa.
Ale my przyszliśmy z prawej strony.
Ej, widzisz tam
Tutaj przechodzimy teraz do drugiej części pola i trzeba zapłacić dotację. Wcześniej nie było określone, jaka ilość pieniędzy ma być zapłacona. Można było wrzucać, co się chce, a teraz trzeba ile, Zuzia?
10 tysięcy za osobę.
Dokładnie, ale dzieci mają za darmo. Nie wiemy dokładnie do jakiego wieku, ale nas się nie spytali o wiek tutaj. I możemy przejść, terima kasih banyak. I możemy przejść na drugą część pól ryżowych i będzie wspinaczka. Trzeba ile, Zuzia?
10 tysięcy za... Bo błotko jest.
Dobra, dzięki za info. Mała ta rzeczka. Ej, ale to się rusza. To się ugina pod nami. No idziemy, idziemy, pospieszę tutaj, Zuzia. Zobacz, jakie tutaj jest błoto. Trzeba będzie później do tej pani pójść nogi umyć. Ale mamy wspinaczkę. Ciekawa jestem, kto pierwszy się podda.
Ja nie.
No dobra, to wyzwanie podjęte. Ola krzyczy, że się nie podda, tak? Olcia, nie poddasz się?
Nie.
Bo nad głowami macie kokos.
Ło, kokos nad głową.
Chory bardzo.
Tu uważajcie, jest dziura.
Ja mówiłam pierwszą.
Tak, Ola nam pokazała. Tutaj na tych polach ryżowych chyba jest lepsza radocha niż wczoraj w lesie małp.
Duże.
Ślimaki duże, no to trzeba przejść obok nich, tylko nie nadepnijcie.
To wyślij ma.
Zobaczcie, jak ci ochroniarze tutaj stoją kamienni. O Jezu. Już prawie jesteśmy, dziewczyny. Ale lepsza radocha niż wczoraj w Małpim Gaju.
So it didn't have to hurt this bad. I don't say
No tych huśtawek jest, tylko widać ruch w dżungli. Tutaj mamy koncert na czym? Na bębenkach, tak?
Spodziewałam się, że po otwarciu granic będzie zdecydowanie większy ruch. A tak jest bardzo spokojnie, bardzo przyjemnie, nawet po otwarciu granic. Patrzymy, ale spacerek piękny przez pola ryżowe, ale trzeba uważać, tutaj raz na jakiś czas są takie krawężniki zjechane, co tam ludzie spadali chyba, bo ja to kiedyś widziałam. I plan jest taki, że chcemy przejść tam na drugą stronę, ale zobaczymy, o właśnie opowiadałam o tym, prawie wpadłam. Plan jest taki, że chcemy gdzieś tam w bok przejść, mam nadzieję, że dobrze pokazuję, bo muszę patrzeć pod nogi, bo się robi niebezpiecznie. Jest przepięknie dzisiaj, w ogóle słoneczko przygrzało. Kurczę, zobaczcie, jak tutaj jest po prostu pięknie. Stoicie pod liściem? Ale super, to zobacz, jak parasolka taki duży. Czekam teraz, żeby zrobić rodzince zdjęcia tutaj z takim widoczkiem. O, już pierwsi członkowie rodziny wchodzą. Mam nadzieję, że będą zadowoleni ze zdjęć. Ale czad, czuję się, jakbym była na wakacjach. A przecież to jest miejsce, w którym mieszkam. Słuchajcie, mieszkam w miejscu, w którym czuję się, jakbym była na wakacjach. No, lepiej sobie nie mogłam zaplanować chyba mojego życia. Ach, cudowny jest dzisiaj dzień. Chyba będzie przerwa na świeże kokosy, takie mam wrażenie. Tylko trzeba patrzeć pod nogi, bo tutaj nie ma żadnych barierek. A tutaj jest spadek, no na 3 metry bym powiedziała w dół. <laughs> I widoczki takie. Właśnie pani, od której kupiliśmy kokosy, zaproponowała, że ma super miejscówkę, gdzie można zdjęcie zrobić. Powiedziała, żeby dać aparat i ona nam zrobi zdjęcie. Idziemy na skarpę, chyba tam, gdzie są Japonki. Tutaj jest taka zawierucha, bo tam idą ludzie i my stamtąd nie przyszliśmy. My przyszliśmy z góry. My na górze byliśmy. Nie wiem, tu jest taka zawierucha. Piękne miejsce, kolejne. Nie wiem tak naprawdę dokąd my dojdziemy, bo tędy jeszcze nie szłam. Najważniejsze, że panienki zadowolone. No dobra, jedna panienka, a druga Zuzia. Zadowolone.
Ale ten pan to był dziwny.
Podszedł do nas pan teraz i powiedział, że weźmie Zuzię. I ja mu mówię, że nie weźmie. Taki starszy pan, prawda? I ja mu mówię, że mu nie dam Zuzi. I on mówi, Zuzia moja. Ja mówię, nie, moja. I tak się zaśmiałam i się spytałam, no dobra, to ile pan daje? <laughs> I powiedział, że 20 tysięcy. Powiedziałam, nie, proszę pana, to jest słaby układ.
Ale zobacz, to są te bambusy wielkie, co później obcinają. Tą trasą jeszcze nigdy nie szłam. I wygląda spoko. No idziemy. To już zniecierpliwiona. Idziemy dalej, jesteśmy na spacerze i znaleźliśmy domek i się zastanawiamy, czy to jest domek Baby Jagi, czy Gremlina. I tutaj Olcia mi mówi, jak oko, prawda? Może to jest kamerka Baby Jagi. Ola mi mówi, żeby cicho się zachowywać.
Ola, wyjmij
O, cichutko, cichutko. Uwaga.
To wy się boicie.
W sumie, tak jak wam mówiłam, że byłam już tutaj na tych polach ryżowych pewnie z 10, może 20 razy, ale nigdy nie obeszłam takiego wielkiego kawału tych pól ryżowych. Pierwszy raz tak naprawdę widzę, jak to wszystko wygląda. Bardzo duży wysiłek, ale kurczę, to jest normalnie, to jest jedno z tych miejsc, które naprawdę trzeba na 100% odwiedzić w Bali. I potwierdzam to i ja, i moje siostrzenice. Na razie, z tego co widziałam, to chyba dziś najlepiej się bawią i co jakiś czas słyszę, że chcę już zjeść, chcę pójść na basen i tak dalej, ale generalnie coś pokażę ciekawego i od razu wracają siły, wraca energia. Naprawdę jest dzisiaj czadowo, a ile kalorii spaliłam, to nawet z tego się nie da policzyć. Więc przyjemne z pożytecznym. I uważajcie na błotko, bo się nogi ślizgają po nim, dobra?
Zuzia, czekaj!
Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when
Jesteśmy w takiej części, gdzie jest jeszcze więcej huśtawek i są nawet podwójne huśtawki dla par. To tego jeszcze nie widziałam. A tam chyba teraz nie będzie widać, kolejny rower jedzie na linach, ale chyba jest za palmą. Widziałaś, Zuzia? O, tam jest za palmą teraz centralnie. Zaraz wyjadą państwo. No fajne, fajne rzeczy. Cały dzień w zasadzie możemy spędzić tutaj na tarasach ryżowych. Tak naprawdę tyle jest do zrobienia i tyle do zobaczenia. A tam chyba są jakieś porzucone hotele.
Mogę ja już iść mogę, ciocia.
Nie wiem, czy one... Zobacz, Olcia, to są jakieś chyba hotele opuszczone.
No.
Wyglądają trochę strasznie. Ale jakby odnowili, to super. Kurczę, w takim miejscu to bym się chciała zatrzymać. To już jesteś gotowa, tak, żeby iść?
Tak.
A jak ten twój mały Bobek?
Daj mi psika.
Spoko? Cześć, Bobku! Przywitasz się do kamerki? Dzień dobry!
Cześć.
Cześć, jak się nazywasz? Nie, bo mi tutaj...
Świnka morska, nie jak się nazywasz, tylko jak się nazywasz.
Nazywasz? Kto tak mówi?
Okej. Ja.
No dobra, jak się nazywasz? Dobra.
Nie jak się nazywasz, tylko jak się nazywasz.
Aha, ale ostrożnie.
Oj, uważajcie, jakby ktoś spadał z tej huśtawki.
Łapcie go. Zobacz, tam byliśmy, Agata.
No, nieźle przyszliśmy.
Chórka wodna, a my zaczęliśmy stamtąd gdzieś daleko. Znalazłam właśnie najmniejsze banany, jakie widziałam w życiu. Dla porównania, to jest mój mały palec. No właśnie robię zdjęcie.
To całe pole ryżowe, znaczy no z tamtej strony. I tylko dotąd, bo tam jest jeszcze więcej, ale przeszliśmy na piechotę. Dobry wysiłek, piękne widoczki i zmęczone dzieci. <laughs> No wiem, żartuję, Olcia tam troszeczkę tylko. Skończyliśmy spacerek, teraz myślimy nad planem, gdzie pójść zjeść. O, piesek tutaj podszedł. Dużo piesków tutaj chodzi, wyglądają na zadbane. I zobaczcie, co tutaj są za owoce. Tutaj są jackfruity. Całkiem spore, ale tutaj na drzewie rosną jeszcze większe. Trzeba uważać, żeby na głowę nie spadły. Po długim spacerze wyczekany lunch. My już sobie zjedliśmy lunchyk i oczywiście na do widzenia trzeba było jeszcze raz na huśtawkach się pobujać. Zuzia już się pobujała, a teraz Olcia pierwszy raz sama będzie na huśtawce. Obiecali nam, że będą wszystko tutaj 10 razy sprawdzać. Ola już chciała sama koniecznie. Woo! Super, Olcia! Jedziemy nad wodospad i zobaczymy, czy uda nam się jeszcze wejść, bo jest 16:16, a pewnie koło 6 już zamykają wodospady, bo zacznie się ściemniać. Trasa jest ładna, wszyscy zmęczeni, więc fajnie będzie wskoczyć do zimnej wody. Jesteśmy teraz na wodospadzie i jest przepiękne przejście przez taki las bambusowy. To są bambusy tylko młode i wygląda to jak taka rama jakby, jak tunel bambusowy. Tutaj mamy wyrzeźbione żółwie, czyli po indonezyjsku kura-kura, tak się mówi na żółwie. A tutaj mostek, który wygląda interesująco, jest śliski na maksa. Wszystko w mchu, mchem porośnięte. I wodospad, który ma głębokość 7 metrów.
Oh my god.
Wodospad jest piękny, ale wydaje mi się, że nie jest najlepszym wodospadem, jeżeli przychodzą dzieci. Wygląda tak, więc jest naprawdę przepięknie. Jeszcze dzisiaj jest ładna pogoda i naprawdę robi wrażenie, ale nie ma takiego gładkiego zejścia i trzeba na tratwie usiąść.
Aby nie usiąść.
Patrzcie, jaki piękny... To co? Patrzcie, jaki piękny wodospad. Później pewnie na lody pójdziemy. To moja siostra. Cześć!
Cześć!
Hello! To moja ciocia.
Cześć! O Jezu, rogi mi wyrosły chyba.
To jakiś pan, to moja mama, to tata.
Rogi mi wyrosły.
To moja siostra, która robi rogi. Chciała rękę pokazać.
Dziewczynki tutaj robią zdjęcia, chodźcie, nie przeszkadzajmy.
Patrzcie, ludzie tu zdjęcia robią. Tam jest piękny wodospad. Pokażę wam zaraz siebie. Patrzcie, to ja. Teraz pokażę mamę i tatę. Mamusiu, pomachaj.
Zuzia! Cześć!
Pa, pa, do następnego filmiku.
Piękny zachód słońca przez bambusowy las. Ktoś mi tutaj grzebie, kto mi tutaj wrywa palce? Co tutaj się dzieje? Pierścionek mi zniszczysz? Chodź, idziemy. To nie twój pierścionek. No, liście.
Mama.
Ale modeleczka. W ogóle parkingi przed wodospadami to są tak piękne. Zawsze jest świątynia, zawsze jest dużo palm i są piękne pola ryżowe.
Nie widzę, chyba jest w aucie.
Zaraz poszukamy, gdzie jest pan tutaj od naszej... Hi! <laughs> Tutaj już nasz kierowca czeka. I idealnie możemy od razu wsiadać. Słucham. O, nie wiedziałam, że ty nagrywasz.
Nagrywasz to?
Boże, jaka cudowna restauracja. Udało się nam zamówić jedzenie, którego nie było w karcie, czyli grillowany kurczak, ziemniaki gotowane z wody, chociaż było normalnie jakby grillują tutaj, a nie z wody, więc wszystko się udało tutaj zamówić tak, jak chcemy. Ale już dla Olci zamawiałyśmy z wody, prawda? Wszyscy zadowoleni, każdy ma inne wymagania, ale naszej całej piątce udało się znaleźć coś ciekawego. Ja zamówiłam jakieś danie i spytałam się, czy to jest podane jako tosty i usłyszałam, że tak. I dostałam tosty, tylko zamiast chleba, zobaczcie, jak kreatywnie to jest, wiesz, co to jest, Zuzia? Bakłażan. Pokrojony, tak?
Pójdziemy wracając na lody.
I super to wygląda. Z sosikiem. A do tego załapaliśmy się na muzykę na żywo. I ja tu tylko chciałam pokazać, że nikt nie jest dyskryminowany i pan Bobek, czyli pan Świnka Morska, dostał swój własny talerzyk.
To jest kobieta.
I ma tutaj na talerzyku kawałek...
To jest kobieta, a nie mężczyzna.
Kobieta, przepraszam, pani Świnka Morska dostała tutaj ziemniaczki z masełkiem rozgniecione, brokuł i kurczaczka, każdy najedzony. Musiałyśmy prosić o oddzielny talerzyk.